Co może dać joga biznesowi?
Co może dać joga biznesowi? Ponieważ w jodze, tak jak już wcześniej mówiłem o arthashastra. Arthashastra to nie chodzi o tylko dla pracownika czy dla firmy. Chodzi o to, w jodze zostało dokładnie opisane, kodyfikowane, tak mogę powiedzieć, w jaki sposób wspierać też biznes. To znaczy, w jaki sposób wspierać spółkę. Tak samo jak dla człowieka są pewne reguły i wtedy jest pewna harmonia w życiu człowieka, tak samo w firmie są pewne reguły, które muszą być przestrzegane. Inaczej nie ma harmonii, nie ma rozwoju firmy. Jeśli firma nie ma harmonii ze swoim pracownikiem, pracownik nie ma swoją firmą, to nie ma rozwoju wzajemnego. I to właśnie joga opisuje bardzo dokładnie. Wręcz te osoby, które się zajmują jogą, to wiedzą, że są takie aspekty jak yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara. Ja wiem, przepraszam, używam zbyt specyficzny język.
Możemy powiedzieć o wartościach, o uniwersalnych wartościach.
O wartościach, uniwersalne wartości, ale te uniwersalne wartości są i dla człowieka, i dla przyrody, i dla zwierząt, i dla firm. Zapraszamy na nasz kurs.
Lider do spraw dobrostanu pracowników, ambasador jogi.